Witam w kolejnym filmiku. Przypominam, opcja pełny ekran. Przychodzę z pewnym omówieniem, mianowicie cóż nowego przybędzie do mnie, jakie nowe nabytki perfumowe zagoszczą w mojej kolekcji. Otóż pewien ekstrakt Sarah Baker, który mnie bardzo kusił, kusił nutami, kusił opisami, być takim chłodnym powiewem powietrza, takiego z nadmorza, z nad oceanu, generalnie takim przeszywającym chłodem, lodowatością, przestrzenią, wiatrem, nadmorskością o ponoć genialnych parametrach czterdzieści osiem godzin wyczuwalności. Zobaczymy, cóż to będzie. Ekstrakt Sarah Baker Atlante. Poznam też ekstrakt Sarah Baker Jungle. Natomiast, ym, cóż jeszcze? Wycofany zapach perfumy Bojara z wiśnią, o którym już opowiadałam, bo miałam samplerek Ann. Tak jak wspominałam, yy, odlewka zamieniona w flakon fenomen-, fenomenalnego, upojnego zapachu dla miłośników dawnej wersji Dolce Vity, czyli Legalium Aestet. Eleonore yy, marki Rancé, chyba tak to się ma, jest to marka fenomenalnego Josephine, które, tak jak dobrze pamiętam, chyba koleżance wysłałam pusty flakon, ponieważ to był wadliwy flakon, trzeba było wszystko generalnie przetransportować do odlewki. On, y, podobnie jak miałam też jeszcze, ktoś mi kiedyś wysłał, tak po prostu jako żeby mieć flakonik, ale właśnie też, ym, też generalnie był taki, że trzeba było się pozbyć mililitrów do, y, do atomka. To ktoś miał problem z tym Comme des Garçons z tej serii Sherbet z Cinnamon, a ja miałam właśnie raz taki problem, że tak powiem, z Rancé Josephine. Typowo nie przypominam sobie jeszcze takiego problemu. Owy przybył właśnie Cashmere z Bocleta. Muszę przyznać, że coraz bardziej mi się ten zapach podoba. Ukazuje też takie niuanse jesienno-pylisto-cynamonowe, jesienno-śliwkowe, taka trochę śliwka otulająca z cynamonem, także przepięknie się układa. Iście taki jesienno-zimowo, wręcz świąteczny, także naprawdę fenomenalna propozycja. Zastanawiałam się, czy sobie może tutaj nie zostawić na święta, natomiast mam tu jeszcze inne zapachy, zresztą też pewnie coś zabiorę, także raczej ze mną pojedzie. O Room ten fifteen Holy Rose odymionej róży już mówiłam, także ona też przybędzie i to chyba na razie tyle odwyk, także dajcie znać, co u Was w planach perfumowych, co u Was w ostatnich nabytkach perfumowych, co u Was właśnie w jakimś takim najbliższym odbieraniu perfumowym. Myślałam, że coś mi nie odblokuje tutaj tego spauzowania. Dajcie znać, co u Was właśnie w tych nowych nabytkach, czy to ostatnio odebranych, czy to planowanych. Niekoniecznie flakony, również, nie wiem, odlewki, dekanty, samplerki, próbki i tak dalej. W ogóle tak sobie tutaj się bawię, bo Przy porządkach i tak dalej namierzam różne okazy biżuteryjne, które włączam do noszenia aktualnego i tak sobie teraz na nowo je podziwiam. Człowiek w ogóle wszystko zapomina, co ma i tak po czasie po prostu na nowo się czymś yy, zachwyca, jakby to był jakiś nowy zakup. Generalnie ja bardzo lubię takie różowo błyszczące elementy. Z błyskiem jest u mnie różnie, niektóre na tak, niektóre na nie. Nie może to być zbyt... Yy, musi to po prostu mi wpaść w oko, może tak.